Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Amo Serwis, Ekstrafelgi.pl, Staffa, Carbon Tech, Czakram Samochodowe Instalacje BRC, 2B Rally, Autoracing.pl.
Pierwszy nasz start w tym roku. Było parę powodów tego, że nie było nas na początku sezonu. Pierwszym powodem jest to, że w wieku 34 lat wyprowadziłem się od mamusi. Pozdrawiam mamę, jedną i drugą. Drugi powód, moja Agnieszka jest w stanie błogosławieństwa, także też bardzo ważna sprawa. No i tamten sezon w grupie Open zniszczył nas strasznie sprzętowo. Auto miało 520 koni, wszystko było seryjne i po prostu się tak zniszczyło, że nie mieliśmy prawie czym startować w tym sezonie.
Dlatego przesiadka do N plus 2000, no i będzie na pewno walka.
Tak, tak. Zdecydowanie bardziej pasujemy do Enki niż do grupy Open. Tam są miliarderzy, jak widać po mistrzu polskim z tamtego roku, że to trzeba mieć pieniążki. No i co? No i walczymy w grupie N, tak. Jest nas pięciu, także jest z kim pojechać. Jest trzy auta w grupie A, także też będziemy z nimi walczyć.
Na pewno lubisz trasę w Sopocie, ale mówisz, że jest techniczna i niebezpieczna.
Typowo trasa jest pod naszego killera, bo jest na odwagę. No i jest niebezpiecznie, bo wyrastają krawężniki, drzewa, także trzeba być od startu do mety strasznie skupiony i prowadzić auto agresywnie.
Michał, zobaczymy Cię w kolejnych rundach GSMP tego sezonu?
Bardzo chciałbym pojechać do Siennej i na Banowce. I zrobimy wszystko, żeby tam wystartować.
Sponsorem relacji była firma Czakram, koncesjoner marki BRC i właściciel sieci skupiającej 1000 warsztatów montujących samochodowe instalacje gazowe w Polsce.